Cześć, witajcie. Tu mam Biblię. Ona jest jeszcze w moim posiadaniu, mam ją w swoich rękach i ona nie jest zakazana, tak? Wiecie, nam się kiedyś wydawało, że przyjdzie jakieś coś i nam zabiorą Biblię, nie? Że nie wiem, że nie wolno jej będzie czytać, bo przyjdzie jakaś inna opcja, religia, taka z góry. I wiecie co? I ta religia już tak naprawdę przychodzi, przyszła. Tylko przyszła zupełnie niepostrzeżenie i z miejsca, z punktu, z którego chyba nikt się nie spodziewał. Ostatnio mówiłem, głosiłem Ewangelię i jeden taki chłopak bezdomny mówi, ale ja się nie będę modlił. I on się nie chce pomodlić. Dlaczego? Dlaczego się nie chcesz pomodlić? No bo ja nie chcę y, mówić do kogoś, kogo nie widzę. Bo to jest schizofrenia. Ludzie się tu ze mnie będą śmiać, nie? I tak dalej. Ja nie chcę być psychicznie chory. Ja nie będę mówił do kogoś, kogo nie widać, nie? Wiecie, otwieramy Biblię i tu widzicie, co chwila czytamy, ktoś rozmawia z Bogiem. Dawid się co chwila pyta Boga. Jezus rozmawia z Bogiem. Jezus tam mało tego, z szatanem nawet rozmawiał, nie? Generalnie co chwila ktoś z kimś rozmawia, kogo nie widać. Okej, no dziwne, fajne, ciekawe. A tu mamy człowieka, który mówi, że on się nie będzie modlił, bo nie będzie gadał z kimś, kogo nie widać, bo nie chce być uznany za psychicznego. Um, widzicie, mamy pewien problem. Ponieważ po powstaniu tej teorii ewolucji ludzie zaczęli tworzyć nową religię, zwając, nazywając ją psychologią. O czym tu już nieraz trąbię. I w tej religii zwanej psychologią Bóg nie jest tym Bogiem, który jest w Biblii. Bóg nie jest tym Bogiem, który jest w Biblii. Bóg psychologów, Bóg psychologiczny, psychebóg, jak to nazwijmy, jest tak naprawdę wytworem człowieka. Nie, że człowiek był stworzony przez Boga, tylko nagle Bóg jest wytworem człowieka, jest wytworem psychiki człowieka. Psychika człowieka, psychika społeczności nagle doszła do czegoś takiego, że nagle doszła do czegoś takiego, że były pewne rzeczy niewyjaśnialne, niewytłumaczalne i tak dalej, więc człowiek musiał stworzyć sobie Boga po prostu, nie? Jako coś, żeby wytłumaczyć pewne rzeczy, których nie widzi. I to jest teologia tak naprawdę religijna, która nie nazywa się dzisiaj religijną, ale jest to tak, te, teologia filozoficzno-religijna, która weszła do nas totalnie niepostrzeżenie. Dzisiaj są tego efekty, jakie są efekty. Dzisiaj, <coughs> czyli jeżeli wejdziemy w ten sposób postrzegając Boga, co właśnie mówię, czyli jeżeli Bóg nie jest Bogiem i to nie jest historia żywego Boga opisanego, który zmartwychwstał, tylko jest to historia, mitologia, którą niektórzy wybierają wierzyć, bo mają taką potrzebę psychologiczną, taką potrzebę psychologiczną, żeby w coś takiego akurat wierzyć, bo to im wyjaśnia nie, niewyjaśnialne. I mało tego, ale jeżeli ten to coś tutaj wierzy, na przykład mówi o, jeszcze dodatkowo powiem, mówi coś takiego jak mowa nienawiści, bo na przykład mówi, że homoseksualizm jest B i homoseksualiści pójdą do, nie wejdą do Królestwa Bożego i tak dalej, i tak dalej, nie? No to mamy problem, bo w tym momencie patrzymy na takiego człowieka i patrzymy na takiego człowieka, który wybrał akurat taką, taką religię, taką wizję Boga, gdzie w ten Bóg promuje tak naprawdę mowę nienawiści, bo jeżeli się przeczyta tutaj Boga, Jezusa, ile on miał wypowiedzi o piekle, ile on miał wypowiedzi, kto się nie nadaje i tak dalej, nie? I tak dalej, i tak dalej, no to to jest nic innego jak na dzisiejszą formułę prawną mowa nienawiści po prostu, nie? Dzisiaj Jezus pewno byłby o takie coś oskarżany, o mowę nienawiści. Jak to się, słuchajcie, dzieje? Jak to się zadziało? Co to się podziało? I jakie to ma konsekwencje? Po pierwsze, teraz musimy wziąć też konsekwencje prawne. Bo jeżeli my zaczniemy to traktować, Boga traktować jako wytwór człowieka, to znaczy, że ci chrześcijanie, którzy wierzą w Biblii, traktują, mają tego Boga bardzo takiego dziwnego, który mówi mowę nienawiści i tak dalej. Czyli tak naprawdę ci ludzie są możliwie, że chorzy psychicznie, możliwie, że mm, powinno się ich wziąć na jakąś tam, nie wiem, terapię, żeby im tego Boga złagodzić. W sensie ten wizerunek Boga złagodzić, bo przecież skoro to ludzie wytworzyli Boga, a nie Bóg stworzył człowieka, no to znaczy, że, że ten Bóg wytworzony tutaj, który mówi te mowy nienawiści i mówi takie dziwne rzeczy, czy ktoś do piekła trafi, na ogień wieczny, nieugaszony i tak dalej, i tak dalej, to znaczy, że ci ludzie mają coś z psychiką. Nie tak. Mało tego, że z psychiką, to tak naprawdę, jeżeli oni to mówią, powtarzają, to oni tak naprawdę głoszą mowę nienawiści, nie? Na przykład, nie? I słuchajcie, i takie rzeczy to już są, to jest już czas teraźniejszy, to się dzieje na naszych oczach, nie? To się dzieje na naszych oczach. Tutaj mamy e, ze Szwecji pastor oskarżony o mowę nienawiści e, i tak dalej, i tak dalej. Właśnie z tego powodu, o którym teraz mówię. Tutaj mamy jakiś kolejny, sobie znalazłem. To wystarczy chwilę w internecie e, poszukać. Tutaj mamy chrześcijański pastor aresztowany za to, że mówił homofobiczne zdania i tak dalej, nie? Po tym, jak głosił z Biblii. I to są, to są, nie są żadne już dziwne tam kraje, nie wiadomo gdzie, jakie, tylko to są nasze tu, to nasza to tak zwana zachodnia cywilizacja, która zrobiła z Boga, nie tyle Boga prawdziwego, co zrobiła z Boga jako wytwór potrzeb psychiki ludzkiej, nie?
Tutaj pastor prześladowany za czytanie Biblii głośno, publicznie. No i tak kolejne, mówię, to chwilę poszukałem i, i tego można znaleźć. To pewnie o tym samym, nie? Ale bo to też w Seattle było. Ale tutaj mamy na Florydzie następnego innego pastora, który też został aresztowany, bo pokazywał antygejowską tabliczkę, tak? I tak. No tutaj w Pakistanie. W Pakistanie to może jest akurat inna sprawa, że nie, nie wolno Biblii czytać, bo tu jest już ta druga religia jest ewidentnie taka a, bardzo widoczna, ale u nas e, tutaj e, człowiek aresztowany za czytanie Biblii w Londynie. Mm, tutaj znowu mm, za czytanie Biblii w Londynie, nie wiem, czy to nie to samo, ale nieważne, słuchajcie. E, tego jest już trochę i to się będzie zwiększać. W Polsce też już mamy pastora Chojeckiego, który jest tam oskarżany o różne mm, dziwne tego typu rzeczy, o wypowiadanie się na temat ducha z Fatimy, że to nie jest duch, tylko coś nie tak. Ale generalnie świat do tego zmierza. Powstała nam nowa religia. I a, a propos, homo, a propos tego, że coś jest nie tak z homoseksualizmem, to słuchajcie, trzeba też wziąć pod uwagę, co, co się tu tak naprawdę dzieje, nie? Bo w pewnym momencie homoseksualizm był uznawany na świecie za chorobę. Tak, był uznawany na świecie za chorobę przez psychiatrów. Ale w pewnym momencie psychiatrzy się tam wzięli do kupy w Ameryce i powstali, nie wiem, raport Kinsleya i takie dziwne rzeczy. I takie dziwne rzeczy, więc psychiatrzy generalnie zobaczyli, że yy, przegłosowali, że jednak homoseksualizm jest czymś naturalnym nagle, nie? No i homoseksualizm zaczął być tak normalnie akceptowany jako coś zdrowego. Raczej chorobą w przypadku problemem stało się to, że ludzie mają poczucie winy za to, że są homoseksualistami, więc problemem raczej stali się chrześcijanie i tak dalej, którzy mówią, że coś jest grzechem, nie? Bo poczucie winy, jakiś taki smutek stał się tak naprawdę chorobą psychiczną, problemem. Wiecie, no to jest takie gadanie, no, no, hmm. no tak się po prostu dzieje na tym świecie. Autentycznie tak się dzieje na tym świecie. Co się wydaje być dosyć dziwnym, tak? Dosyć dziwną rzeczą, ale tak jest po prostu. To jest moment, kiedy w Biblii jest to opisane, jako będą szukali Boga i nie będą mogli znaleźć. Bo wyobraźcie sobie, że budzimy się w świecie i zaczynamy szukać Boga, a wszyscy dookoła i wszędzie, gdzie szukamy, traktują Boga jako wytwór nas, nasz, tak? To, co na przykład mówiłem, W, w, bardzo tutaj taka poszła też mowa w pewnym momencie, że to my mamy obraz Boga, nie? My mamy jakiś obraz Boga, ludzie mają jakiś obraz Boga i to ludzie sobie tworzą jakiś obraz Boga, trzeba im poprawić obraz Boga, to im się poprawi psychiczne rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Kłamstwo do potęgi nie wiadomo jakiej. Bo to cały czas jest ta psychologiczna wiara, że to człowiek tworzy Boga. Nie możesz mieć jakiegoś obrazu Boga, bo to Bóg stworzył ciebie na swój obraz i podobieństwo, a nie my mamy jakieś obrazy Boga. My możemy być okłamani co do wizerunku Boga. To jest jedna sprawa, nie? Ale możemy być okłamani, możemy wierzyć w innego Boga niż prawdziwy Bóg z Biblii, tak? Niż Jezus, tak? I tak dalej. Możemy być okłamani co do tego wizerunku Boga, ale po to się Jezus objawił, żeby nam te wszystkie kłamstwa jakby wyprostować. I to nie my tworzymy obraz Boga, tylko Jezus jest tym obrazem Boga. Po prostu, nie? Możemy wierzyć w inne obrazy Boga, jakieś swoje wymysły, a możemy wierzyć w Jezusa Chrystusa. W każdym bądź razie do czego dążę? Wiesz, to jest Biblia. Ja ci powiem tak, czytaj ją, póki możesz. Czytaj ją, póki możesz, bo mogą przyjść czasy jeszcze za naszego życia, kiedy to będzie zakazane. I tak jak są kraje, gdzie mają inną religię, albo są kraje, gdzie w ogóle inną wiarę, nie? Są kraje, gdzie w ogóle się zwalcza wiarę, czy zwalcza wiarę, chociażby ze względów politycznych, ze względów takich zaangażowania politycznego i tak dalej. Tak na przykład w Chinach było i tak dalej. Tak u nas y, może przyjść coś takiego, y, że wiesz, no teraz jest na przykład będzie mowa o tym, że policja będzie mogła zajrzeć do naszych skrzynek mailowych, będzie mogła czytać nasze es em esy i tak dalej, czyli tak naprawdę wyobraź sobie, że i coś takiego wchodzi do Polski. Chiny się już cieszą, że mogą zeksportować swój cudowny produkt. Nie wiem, czy wiecie, ale nowy produkt chiński to jest totalna inwigilacja i oceny społeczne. E, Więc w sensie wszędzie kamery, tak? Wszędzie kamery i wiesz, i masz oceny społeczne, jak się dobrze zachowujesz, na przykład możesz sobie pojechać na wakacje, nie? Jak się źle zachowujesz, no to nie pojedziesz sobie na wakacje, nie? Więc to jest taki nowy hit eksportowy Chin. Co prawda już jeszcze tego nie eksportują, nie? Z tego co wiem, ale oni jak oglądałem taki film o tym, jak oni się cieszą, że oni już coś takiego wprowadzili w jakimś jednym mieście i tak dalej. I oni się cieszą, bo to będzie fajny hit eksportowy dla innych krajów. Na pewno się ludziom to spodoba, nie? Ludziom się to spodoba. Wyobraź sobie, że coś takiego wchodzi, nie? I teraz kto decyduje, co jest normalne? Normalne, czyli, czyli jakie tak naprawdę, nie? Kto decyduje, co jest normalnym zachowaniem, czyli jakim, nie? Jakie jest to normalne, nie? W takim systemie, nie? Czy czytanie Biblii zatem jest normalne? Jeżeli czytanie Biblii to jest tak naprawdę Szukanie, psychi- psychologiczne szukanie potrzeby istnienia Boga, żeby wytłumaczyć czegoś niewyjaśnialnego, tylko w złym kierunku, bo ten akurat kierunek mówi o grzechu, mówi o tak naprawdę o, o tym, że jedni wylądują w piekle i tak dalej, więc to jest na pewno zły psychologiczny kierunek, bo to nie jest psychiczny, psychologiczny kierunek, który, który odbywa się w tym kierunku, w którym tam psy, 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 psychezawody chcą uznać za normalny. To jest zły kierunek wedle nich, nie? Wedle tych zawodów, no bo no gdzie? No tu jest mowa nienawiści, tu jest mowa, że ci trafią do, do, do Jezus mówi o homoseksualistach, przykładowo, nie? O homoseksualistach, bo to jest taki temat na topie, nie? E, mówi, że trafił do piekła, więc jeżeli ten twój Bóg, który sobie tam człowiek wymyśla, bo człowiek sobie wymyśla tych bogów, teoretycznie te obrazy Boga, czy tam w ogóle Boga, religię i tak dalej, e, tak, a nie inaczej się zachowuje, no to nie, no to, to powinieneś tak naprawdę, to dostaniesz złe oceny społeczne, powinieneś mieć inne oceny społeczne, jakieś, wybrać innego Boga, który nie jest aż taki tutaj drastyczny, nie, wobec tych tematów, który jest bardziej taki przytulesty, przytulasiasty i tak dalej, nie? W ogóle jest taki, no mówię, cukierkowy, fajny, nie? Ekstra, nie? Takiego Boga powinieneś wybrać, a nie tego, który co chwila straszy piekłem. Hej, hej, z tobą jest psychicznie coś nie tak, nie? Nie, nie pojedziesz na wakacje, nie? Przykładowo mówię, nie? Ale no patrząc na to, co się dzieje, to jest taki kierunek, który jest bardzo możliwy do tego, że się zadzieje, nie? To jest taki kierunek, który jest bardzo możliwy do tego, że po prostu w ten sposób pójdzie. A jak będzie w naszym kraju, jak będzie w Polsce, to wszystko zależy od ciebie. Tak naprawdę, nie? To wszystko zależy od ciebie, jak będzie w naszym kraju, jak będzie w Polsce. E, mówię, ja jestem ostatnio bardzo zbudowany, bo zadzwonił do mnie młody człowiek, trzynaście lat ma i mówi, że się nawrócił. E, w jego miejscowości nie ma nikogo nawróconego dookoła mnie. Ale sam się nawrócił właśnie słuchając jakichś rzeczy na YouTube, nie? Czyta Biblię i tak dalej, chce głosić Ewangelię. Jestem zbudowany, bo widzę, że coś się w tym kraju może, jakieś takie światełko w tym całym tunelu ciemnoty, za przeproszeniem, nie? Mówię nie, nie, o, nie, nie o ciemnoty jako ludziach, tylko ciemnoty duchowej, nie? Po prostu. Takiego zaślepienia duchowego, ślepego po prostu podążania za tym, co dziad, pradziad mówił, nie? Tylko że dziad, pradziad był, no dziad, pradziad nasz polski był oszukany tak naprawdę. Był oszukany, bo przyszli ludzie, mówiąc, że są od Boga, a tak naprawdę nie byli od Boga, tylko byli od papieża, nie? Więc nasz dziad, pradziad został oszukany. No, więc jeżeli, no, jakby ten dziad, pradziad, który, który, że tak powiem, początkował tą wiarę w Biblię i bronił to chrześcijaństwo zwane katolicyzmem, dowiedział się tak naprawdę, co jest nie tak, no to by się tu oburzył i to już było widać początki reformacji w Polsce, kiedy tutaj chociażby w Małopolskim Królewskim dawnym województwie sześćdziesiąt procent szlachty było nawróconych, jak się porientowali, o co chodzi, że po prostu od lat są oszukiwani.
To by się coś zmieniło i widzę, że to się jest w stanie w tym kraju zmienić, tylko to wszystko zależy od ciebie. Ale żeby to wszystko zrobić, potrzebna jest tak naprawdę twoja relacja z Jezusem Chrystusem na początek, na sam początek. Twoja relacja z Bogiem, twój powrót do Boga. Nie powrót też do posiadania racji, bo posiadanie racji buduje jakąś wartość siebie, ale to jest z jednej strony, ale tak naprawdę powrót do relacji z Bogiem. To, co Jezus zrobił. Kwintesencja Ewangelii jest taka, że Jezus pojednał nas z Bogiem. Pojednał nas z Ojcem, pojednał nas z Bogiem, który jest duchem, który jest miłością i tak dalej. Jezus był uwidocznionym, że tak powiem, w ciele Bogiem dla nas, tak? Ale pojednał nas z Bogiem, który nas stworzył. Pojednał cię ze Stwórcą. Jeżeli ty pojednasz się ze Stwórcą, to tak naprawdę stajesz się w tym kraju światłem. Światłem się stajesz, którego się nie zapala pod korcem. Stajesz się światłem do głoszenia Ewangelii, wiesz. Nasze życie było brudne. Było brudne, było oblepione grzechami. Dajmy na to, że te kartki to są moje, nie wiem, grzechy, tak? I, i moje życie po prostu było brudne i nie byłem w stanie, to są grzechy, którymi jestem oblepiony, nie? Takie, takimi grzechami jestem oblepiony. Tu jeden, drugi, trzeci grzech i tak dalej. Cały jestem brudny od grzechów, nie? I tak człowiek jest po prostu brudny od takich grzechów. I nie ma możliwości pojednania się z Bogiem, coś robiąc z tymi, nie? Mogę się zmyć, ale to, to cały czas są te grzechy, bo one nie są przyklejone tak do ciała, tylko one są przyklejone totalnie do mojego całego życia, nie? Nie ma możliwości pojednania z Bogiem inaczej niż przez no, śmierć, którą ktoś musiał ponieść. No tylko, że jak ja umrę z tymi moimi grzechami, to ja już nie wstanę, nie? Więc dlatego Bóg wysłał swojego Syna, dał coś, co najcenniejsze miał, najcenniejszą swoją perłę, dał najcenniejsze, co miał, Syna, jedynego, nie miał więcej, jedynego Syna dał, tak, aby ja, ty, każdy inny, nie, mógł być pojednany z Bogiem. Jeśli my przyjmiemy Jego ofiarę, wyznamy Go swoim Panem, On jest Panem, tylko pytanie, czy my Go też wyznamy swoim Panem, osobistym Zbawicielem, uwierzymy, że Bóg wzbudził Go z martwych, będziemy szli tą drogą, tak naprawdę to odmieni nasze życie, to nasze grzechy, te, które były ja oblepiony, nagle są przylepione na krzyż, nie? Nagle są przylepione nie już na mnie, tak? Tylko nagle są przylepione na krzyż. I ja co zostaję? Ja zostaję bez tego oblepienia grzechami i mogę nawiązać z powrotem relację z Bogiem, Stwórcą.
I to wszystko opisuje właśnie Biblia. To wszystko jest opisane w Biblii i nie ma tu tego Boga opisywanego przez psychologię, że to człowiek stworzył Boga. To jest coś zupełnie, zupełnie innego. To jest coś, co przewraca życie do góry nogami. To jest coś, czego się nie da też zrozumieć po ludzkim rozumem. I jakikolwiek psycholog nad tym nie siądzie i nie będzie tego próbował zrozumieć, on tego nie zrozumie. On tego nie pojmie, bo tego się nie pojmuje, to się przyjmuje. On tego nie pojmie, bo to się przyjmuje po prostu, tak? Oni, można to próbować pojąć, ale próbować to pojąć, wychodzić, wychodząc z założenia, że to człowiek stworzył Boga, tak jak mają na początku powiedziane, że to są mitologie stworzone przez człowieka, nie? Wychodząc z tego założenia, nie da się tego pojąć, bo nie patrzy się na Boga jak na kogoś realnego. Po prostu. Nie patrzy się na Boga jak na żywą osobę. Jak na kogoś, kto był naprawdę realny i pokonał śmierć. Pokonał coś, co nikt nie jest, nie był w stanie pokonać, nie? I tak dalej. Więc naprawdę Wam bardzo, bardzo polecam zajrzenie do tego dzisiaj, a zwłaszcza z czymś takim, że to niedługo może być po prostu zakazane. Bo jeżeli tu jest mowa nienawiści i jeżeli to jest mowa nienawiści, tak naprawdę nie mowa o, o piekle, o, o ogniu wiecznym i tak dalej, nie? To jest w ogóle mowa nienawiści, to może być zakazane za niedługo, tak? Po prostu prędzej czy później, yy, pewnie prędzej, znając życie, ale może wejść takie, takie dziwaczne yy, prawo i do nas. Po prostu. Okej, trzymajcie się. Yy, Powodzenia. Powodzenia i mówię, zaglądajcie do, do Biblii.